Dzisiaj powstanie półka w wersji ekonomicznej z desek i sznurka, montowana do sufitu, która oprócz walorów dekoracyjnych może stanowić na przykład bardzo ciekawy kwietnik w tle okna. Półka na sznurach będzie wykonana z gotowych elementów, z gotowych, surowych, sosnowych desek, które można kupić w obi. Wybrałam format dwadzieścia na sześćdziesiąt. To będą trzy deski połączone ze sobą, ale najpierw muszę nawiercić otwory. W każdej desce musi być wiercony otwór. Ja to zrobię za jednym zamachem. Równiutko je wstawię do imadła. Imadło mocno trzyma deski. Mogę teraz na wylot przewiercić otwór o średnicy piętnaście milimetrów. Do tego posłuży mi wiertło motylkowe, które umieszczę w wiertarce. Poleciały wióry, teraz musimy pomalować półki. Koncepcja jest taka, że malujemy tylko dwie, a ta środkowa zostaje w kolorze naturalnym. W czasie, kiedy deski schną, przygotuję sznury. sześć metrów muszę podzielić na pół. A. Jeszcze raz na pół. Supeł łączący cztery sznurki ze sobą będzie uchwytem, który połączymy jeszcze dodatkowo za pomocą karabińczyka, konkretnego, dużego, grubego, ponieważ sznur też jest bardzo gruby. Karabińczyk y, będzie wisiał pod sufitem na haku w dowolnym miejscu. Półka y, będzie miała funkcję półki ażurowej, którą można zamontować przy suficie, na przykład w tle okna. Teraz musimy wymierzyć cztery równe części, żeby półka osiągnęła poziom. Odmierzymy dokładną odległość od czubka sznurka sto dziesięć centymetrów i zaznaczam taśmą.
Ostatnim elementem łączącym będą pętelki, które muszę w równych odległościach pod moją niebieską taśmą wykonać w bardzo precyzyjny sposób, tak żeby nie przeszły przez dziurki i trzymały wszystkie półki razem. Półka już wisi w poziomie. Wystarczy tylko skrócić końcówki i można zamontować ją najpierw pod sufitem, a potem specjalne, wyeksponowane dekoracje, nawet bardzo ciężkie, można na niej postawić.